Żeby wiersze były, miały taką mniej więcej długość jak na jedną stronę, bo wtedy są dobre. I to też był wiersz, tylko mi się zapomniało, że jest taki długi, więc zrobiłem z niego takie czytanie dłuższe. Wiersz nazywa się Bob i nie opowiada o Adrianie Szubce.
Tak jakby ktoś nie wiedział.
Wszyscy cały czas mówią, że to Adrian Szubka, Adrian Szubka, Adrian Szubka, Szubka, Szubka.
Szubkę.
Sorry. No.
A jego nie ma.
A jego nie ma.
Właśnie, to specjalnie.
Ten cham i chłam po prostu, ale wleję mu w mordę.
Wykpił się znowu. <laughs>
Wódę.
Jak chcesz.
Mm. Okej. To nie jest o nim, okej?
Dobrze, true story.
Oczyśćmy umysły, oczyśćmy umysły. No teraz będzie przerąbane, bo cały czas będzie się wam kojarzyło tylko z nim teraz. To nie myśl o niebieskim słoniu, nie?
Tak się nam kojarzyło nawet jak nie powiedziałeś.
Cholera.
No właśnie.
Dobra, okej. Wiersz nazywa się Bob. Powiem szczerze, wytrzymuję z tym gościem tylko dlatego, że potrafi zagrać to i owo. Brakuje nam tylko flaszki, której brzęk słychać pod podłogą. Te gbury z garsoniery najwidoczniej dorwały pracę. Taki kolor ma życie. Raz jest to jedynie żółty, a potem zmienia się to nagle w soczysty kurczak. Bobby jest lekko pijany, plecie coś bez sensu. Palce gubią się na strunach, a gitara spada mu z chuderlawych kolan. Boże, jesteśmy pijani. Siedzimy tutaj trochę obcy względem siebie. Jest druga w nocy, deszcz chlupie falami o brudne szyby. Przynajmniej zmyje z nich uliczny kurz. Nie ma sprawy. On nie ma roboty, a, ja, a moim jedynym zajęciem jest wykonać zręczny szkic ów nocy, jeśli już którejś zdołam się wyś- zdołam wyściubić nos z łóżka. A Bobby opowiada mi o tym, jak wieczność ukrzyżowana w miejskim muzeum sprawia, że jego prosty umysł zmuszony jest do odczyniania czarów. Urwania scyzorykiem kurczakom głów i przyrządzania czarnego jak sukinkot rosołu, który dobry jest na naszego kasa, ale lepszy byłby chyba tylko sok, skok z jakiegoś wysokiego mostu prost w objęcia chłodnych chmur szarej wody tego miasta. Mieszkała parę ulic stąd, zdradzała go i miała świetne uda. Kręcąc na palcu te swoje blond włosy, kradła jego sól, cukier, koszulę. Zawsze wszystko ją truło. Zawsze było za krótko. Miała umysł pełen gwiazd, które raz po raz można było odnaleźć wplątane w jej rozwiane, umęczone przez wiatr włosy. Lubiła zapach mężczyzny.
Potem wracała całkiem potulnie. Teraz też chyba wraca, bo Bobby silniejszą ma krtań, która uciągnie aż do przystani w jego żołądku kanister czegokolwiek, co Bobby w siebie wleje. To dobry chłopak. Bystry, ale prawdomówny. Kiedy wymówisz przy nim jej imię, udaje z początku, że nie wie, o kogo chodzi. Nie wyszło, brachu. Musi obrócić to w żart. Jednak pamięta to i owo, resztę przypomniałby sobie pewnie, jeśli by chciał. Życzy jej szerokiej drogi i wyciąga przed siebie dłoń z opuszkami palców jak kaniony od nacisku strun. Mówi, spoko mamuśka. Te chłopaki szybko rozprawią się z twoim synkiem i jego natrętnym tyłkiem. Tak trudno jest być twardym jak nagrobek, gdy parasz się takim bluźnierczym włóczęgostwem po zaświatach tamtych stron. Tak wygląda widocznie zbawienie po pewnym czasie. Jak blondyna na blondynie. Kiedy nie będziesz zajęty, polej jej. Jednego albo sześć. Jedyne co warte jest wstawania z łóżka i walenia się na nie z powrotem parę godzin później. W radio nie powiedzą ci, że mały chłopiec się zgubił, a jego benzynowy duch lubi żyć szybko i niedbale. Nie powiedzą ci. On nie ogląda telewizji, nie odżywia się dobrze, tak jak napisane jest w, kole- w kościelnych papierach. W wyborach głosuje na tych, którzy nago potrafią wyczyniać ze sobą takie rzeczy, że najlepsza, jaką znasz. Nie zrobi tego po prochach, wódzie, pieniądzach, obietnicach ani kłamstwach. A jeśli nie, myślę pijany. Żeby chociaż raz szkieletowate sumienie, sumienie zziemniętej mdłe stało się przytomne i poczuło, jak wyrzuty wykręcają mu palce. I nie obronisz się, durniu, przed niczym, bo nie ma śrutu w tej durnej pukawce, która została ci po tatusiu. On był cyrkowcem i umiał przepowiadać przyszłość. Ty stękasz w kółko, że nie słyszysz własnych myśli. Bobby przeciąga się jak struna w zaschniętym gardle jego gitary, a ja... Głowa opada mi na ramiona. Ciężkie powieki skrywają czerwone oczy, zmęczone spojówki. Znów źle sporządziłem szkic. Chce mi się spać. Nie mam jak wstać. Musiałem się schlać. Bobby powtórzy jutro, a ja znowu zapomnę. To dobry chłopak jest. Umie zagrać to i owo. Umie zagrać to i owo. Rozmycie.